Cześć, Michał z tej strony. Dzisiaj będzie wycieczka w pojedynkę. Zabieram Was na Koprowy Wierch zimą. Idę sobie właśnie drogą nad Popradzki Staw. Tam mam pewnie jeszcze z 5-10 minut. No i będę odbijał w stronę Doliny Mięguszowieckiej, gdzie znajduje się właśnie mój cel. Żeby nie było niejasności, to od razu na początku powiem, że tak, ten szlak jest zimą zamknięty, ale jest to również teren, gdzie dopuszczalne jest taternictwo, więc jeśli ktoś posiada legitymację klubu wysokogórskiego, zarejestruje wycieczkę, weźmie ze sobą odpowiedni sprzęt, to da się tam wejść legalnie. Inna sprawa, że ja dzisiaj tam nie mam zamiaru wchodzić szlakiem turystycznym. Wybieram sobie jedną z dróg wspinaczkowych, co prawda łatwą, bo latem ma ona wycenę 1, no ale jednak klasyczna turystyka to nie będzie. Tu po prawej mam już taflę Popradzkiego Stawu, a ja zaraz będę odbijał w lewo przy najbliższych drogowskazach. Tu są wspomniane drogowskazy. Koprowy Wierch, po słowacku Koprovský Szczyt. Teoretycznie 3 godziny, ale myślę, że się uda szybciej. Moim zdaniem 2, 2,5 to jest realny czas. Początek tu jeszcze przez las, do wschodu słońca 20-30 minut, więc jeszcze niestety kiepskie światło, ale jak wyjdę w otwarty teren, to już widoki będą naprawdę ładne. No i się robi widokowo. Tutaj po lewej stronie Grańbaszt. Widać już tam w żlebie 3 osoby. Zapewne będą na nartach jeździć. Ja sobie idę dalej w głąb doliny. Kolejnym punktem wycieczki jest dojście nad Wielki Hińczowy Staw. Myślę, że tam mam około godziny. Tu zaraz będę miał mostek do przejścia. Mostek za mną. Tu przede mną szatan. Tam Wołowiec Mięguszowiecki. Fajny, niezbyt trudny szczyt. Jak coś, to mam film z niego na kanale. No a ja teraz muszę podejść tutaj. No i przez ten próg będę się musiał dostać. Samego Koprowego Wierchu stąd jeszcze niestety nie widać. Pojawi się dopiero później, ponad wspomnianym progiem. Pokażę Wam coś ciekawego. Tutaj jest zasypany drogowskaz. Odbija się na rysy. No ale że zasypane, to nawet nie widać, że tu jakiekolwiek skrzyżowanie istnieje. Rozdroże w tym miejscu. Tutaj na rysy, tu na Koprowy. W tą stronę już śladów mniej, bo właśnie od tego miejsca turystyczny teren jest zamknięty. Ślady prowadzą coraz bardziej w tą stronę, tak jakby ktoś tamtędy podchodził. Mi bardziej pasuje odbić tutaj, więc sobie przejdę w lewo I po takim lekko zapadającym się śniegu zacznę podejście pod tamto coś. Tu jakieś stare ślady w sumie są. Widocznie wczoraj po prostu nikogo nie było. Zbliżam się do zbocza. Ono się gdzieś w tym miejscu zacznie robić strome, więc tam pewnie chwila przerwy na ubranie raków. No i myślę, że tu sobie gdzieś zaraz zrobię postój. Dodam trochę sprzętu na siebie. 5 minut później mam już na sobie raki, stuptuty. Założyłem też uprząż, ale to tylko po to, żeby mieć do czego lonżę do czekanów przymocować. Czekany mam dzisiaj dwa, bo w sumie nie wiem, jak bardzo stromo będzie na tej drodze, którą chcę przejść. Zaczynam podejście. To jest pewnie jakieś 10-15 minut roboty. Śnieg póki co bardzo fajnie zmrożony. Dobrze trzyma raki. A za mną widok taki, już po wschodzie słońca. Ten próg nie jest zbyt stromy. Przejdę go pewnie bez robienia żadnej przerwy. No, myślę, że połowa już jest. A tam na skałach, nie wiem czy widać, ale stoją dwie koziczki. No i prawie końcówka tego progu. Zaraz się nachylenie zmniejszy. Teren ponad progiem wygląda tak. Jak widać, dość płasko. Tu przede mną trzy mięgusze. Czarny, pośredni i wielki. Ten pierwszy i trzeci udało się już tej zimy odwiedzić. Koprowego jeszcze nie widać, ale już dosłownie lada chwila powinien się odsłonić. Tutaj sobie idę zwyczajnie prosto, tak jak mi się podoba i tak żadnego śladu nie ma. W tym miejscu w sumie też było tak umiarkowanie stromo, ale to już się kończy. A tam z przodu się już chyba odsłania koprowy. Tak, to jest koprowy. Jest oświetlony wierzchołek. A ja zaraz będę nad Hińczowym Stawem i opowiem wam o wariancie, którym się chcę tam dostać. Mam rozdroże przy Hińczowym Stawie na Koprowy tutaj. Godzina 15. Szlak prowadzi tam na Koprową Przełęcz. No i potem granią na szczyt. Ale tak jak wam mówiłem, ja mam dla siebie inny wariant. Będę chciał wejść tym żlebem na Koprową Przehybę. Więc muszę się jeszcze dostać w tamto miejsce. Wielkie hińczowe pleso, wielki hińczowy staw. Zaraz wejdę na taflę i zrobię sobie przez nią skrót. Tafla dobrze zmrożona, nie ma też na niej dużo śniegu, więc idzie się dość sprawnie. Prawie mam koniec tafli i niedługo mi się powinien odsłonić ten żleb. Teraz już dość dobrze widać żleb.
Po prostu tu między skałki i do góry. Do szczytu jakieś 400 metrów, więc prawdopodobnie zajmie z godzinę albo półtorej, zależnie od tego, jaki będzie śnieg. Pora zejść z tafli i zacząć podejście pod żleb. Staw za mną, opuściłem taflę. Teraz kierunek tam, pewnie jakieś 100-150 metrów przewyższenia. No i będę pod żlebem. Z tej perspektywy nie wygląda to źle. Całość na Koprową Przehybę jest wyśnieżona. Cały czas nabieram wysokość. Zaraz wejdę do słońca. No i jestem w słońcu. Teraz pora do skałek i zobaczymy, co mnie tam czeka. Już sobie wziąłem czekan. Z nim będzie na pewno bezpieczniej. Lada chwila zbocze się zamieni w żleb. Wejdę w tą skalną bramę. No i tam do góry pewnie jest jakieś 150-200 metrów. No to witamy w żlebie o dość stromym, lekko zalodzonym podłożu. Nastromienie rośnie. Wziąłem drugi czekan. No i kontynuuję podejście z dwoma, bo tu jednak głównie na czekanach się będę opierał. Nogi to tak średnio pewne, strasznie twarde jest to podłoże. Taka zabawa będzie. Tu jakby lepszy śnieg, jest szansa robić stopnie przynajmniej. No a tak to wygląda za mną. Dość stromo, ale bez tragedii. W końcówce dwa warianty. Można na wprost, można tutaj. Tylko problem jest taki, że jestem pod linią obrywu i nie wiem, jaki śnieg będzie tam wyżej. Ej, nie jest źle, to jest stabilne. Rewelacja. No dobra, to jakoś wyjdę. Okazuje się, że kompletnie nie było się czego bać. To jest fajnie zabetonowane. No nieźle. Patrzcie, jaka tu stromizna na końcu. No i chyba jest końcówka. No i wyszedłem tędy. Trochę nad Hińczową Przehybą. Myślę, że dobry wybór z tym wariantem, bo patrzcie, jakie tu są nawisy. Byłoby trochę trudniej. Na szczyt w tą stronę i już chyba niedaleko. Odłożyłem jeden czekan. No i na szczyt. Myślę, że wiele już nie ma. Tutaj trochę trawersowania, ale dość łatwym terenem. Śnieg na tym trawersie dość słaby, więc jednak wolę wbić na grań. Ten fragment ostatni zrobię granią, bo na tym trawersie śnieg taki średni. Wygląda na to, że już naprawdę niedaleko. Tylko ten kawałek i będę na Koprowym. Chyba tu najwyższe.
I jest Koprowy szczyt zdobyty zimą. Ależ tu jest pięknie. Pogoda rewelacja. Jeszcze w miarę chłodno, aczkolwiek się ociepla. Wiatru nie ma, więc posiedzę sobie chwilę, podelektuję się panoramą. No i później będę wracał tą samą drogą, bo jeszcze po południu standardowo praca. No to klasycznie teraz będzie opis panoramy. Zaczniemy od Cubryny. Teraz Mięgusz Wielki, obok Mięgusz Pośredni, tutaj Mięgusz Czarny, dalej jest Hińczowa Turnia, a nad nią Rysy. Obok Rysów mamy Wysoką, tam Kończystą, pod Kończystą Kopy Popradzkie. Tutaj jest z kolei Tempa, tutaj Szatan, no i kilka innych szczytów Grani Baszt, Szczyrbski Szczyt, tam w tle Grań Solisk, widać Wielkie Solisko. To jest Hruby Wierch, to jest Krywań, tutaj sporo szczytów Tatr Zachodnich, bardzo charakterystyczny Giewont, z tyłu Babia Góra, tu mamy Świnicę, Zawrat, Kozi Wierch, są granaty. Tu bliżej mamy natomiast Szpiglasowy Wierch i Miedziany. Ok, mi tu w sumie przerwy wystarczy, będę schodził. No i myślę, że tą samą drogą całkiem mi pasowała. O tej porze powinna być jeszcze znośna, więc opuszczam wierzchołek i kieruję się ku Koprowej Przehybie. W dół to powinno pójść zdecydowanie szybciej. Myślę, że jest szansa, iż w godzinę będę nad stawem. Ten fragment pamiętam, że był dość niefajny, ale jakoś trzeba zejść. No właśnie, patrzcie, co tu się dzieje. Nie jest to zbocze zbyt stabilne. To się jakoś przeszło. No i teraz w dół tego zbocza pora się obrócić tyłem i jazda w dół. Tak mniej więcej po swoich śladach. Wiem, że identycznie raczej nie będzie, ale nie ma w sumie potrzeby, żeby było. Tam trzeba zejść, potem już będzie trochę łagodniej. Ciężko się będzie schodzić w tej rozmiękającej pokrywie, ale jakoś się musi udać. Pokonałem rozdroże. No i teraz muszę tutaj schodzić. Pokrywa rozmięka i akurat tutaj to jest zaleta. Można trochę przyspieszyć na zejściu. Myślę, że przy pewnym zachowaniu ostrożności to nawet takie schodzenie tu jest możliwe. No i wyszedłem ze żlebu. Teraz kierunek Hińczowy Staw.
Jestem przy stawie. Teraz kierunek tam. Wracam przez jezioro. Tam jest koniec tafli. A później schodzę do Popradzkiego Stawu. No i myślę, że to już pójdzie dość szybko. Staw za mną. Idę dalej. I wygląda na to, że dzisiaj to pieszo, tu chyba tylko ja byłem w tej dolinie. Tutaj na początek ta łagodniejsza część zejścia. Potem znowu będzie kawałek płaskiego. No i bardziej strome. Patrzcie, jaki tu śnieg jest. To jest wiosna, a nie zima. No i prawie koniec zbocza. Teraz tam przez dolinę. Aczkolwiek myślę, że tu już skończymy ten film. Nie ma co przedłużać. To już tylko łatwy teren. Tak więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!